Przedmiotem sprzedaży jest Audi A osiem D cztery. Stan wizualny oraz techniczny samochodu określam na, można powiedzieć, perfekcyjny. W moim posiadaniu Audi jest od prawie trzech lat i szczerze mówiąc, nie sprawił mi ten samochód żadnego najmniejszego problemu. Ma piękne dwudziestojednocalowe koła od Audi Q siedem. Nóweczki opony zeszłoroczne, letnie. Fajnie jest wystylizowana. Wszystkie chromy zostały wyrzucone i zostały zamienione na czarne listwy w połysku. Piękny zderzak tylny. Lakier jest lśniący i błyszczący. Nie posiada żadnych najmniejszych mankamentów. Oczywiście nowe klocki, nowe tarcze hamulcowe, a felgi były zakupione jako fabrycznie nowe w zeszłym roku. Audi jest na full opcji. Z takich ciekawszych rzeczy posiada oczywiście radary. Audi Braking Guard, taki system. Wnętrze, pikowana skóra, podsufitka z alkantary, solar na szyberdachu. Odpalamy oczywiście na guziczek. Auto odpala, kierownica zjeżdża na dół. Na zegarach żadnych najmniejszych błędów. Wszystko jest sto procent, sto procent sprawne. Deseczka obszyta skórą, szlifowane aluminium. Oczywiście lustereczko, fotochron. Komputer pokładowy praktycznie na totalnym fullu. Podwójne wspomaganie hydrauliczne, hydrauliczne oraz elektryczne na postoju. Nagłośnienie Bose'a. Fotele wentylowane, fotele podgrzewane. Praktycznie, no cóż tu wiele mówić. A osiem, mega, mega full opcja. Wszystko chodzi pięknie, silnik cztery dwa. Jest to niesamowita torpeda. Spalanie gdzieś tam w granicach jedenastu do dwunastu litrów, tak jak tutaj to widać. Eee, osiągi pięć przecinek sześć do setki, także torpeda, silnik, skrzynia, zawieszenie, wszystko jest w stanie perfekcyjnym. Także zapraszam do oględzin i do zakupu samochodu. Możliwa jest zamiana na Audi Q siedem lub Mercedesa S-Class W dwa dwa dwa.